Cześć! Witam Was w nowym filmie mm, z P C D. Mm, Ten film to będzie taki film informacyjny, także zapraszam. E, taka ważna informacja, że na pięćset subskrypcji mm, przygotowałem dla Was mm, coś mega i to coś y, będzie można wygrać. Eee, tylko trzeba mieć Discorda, żeby to wygrać. Wbijecie pięćset subskrypcji. Na YouTubie pojawią się z tego odcinki. Mm, kilka odcinków. Nie zdradzę wam, co to jest. Dopiero się dowiecie, wiecie. Eee, I no i potem na Discordzie powiem, jak to wygrać, więc naprawdę warto mieć Discorda. Link do Discorda jest w komentarzu i opisie. Zapraszam. Drugą informacją to jest, żebyście zobaczyli, tak proszę was, mojego posta i zagłosowali, bo to jest ważne, w co będę grać w ferie. Pierwszego dnia ferii o ósmej zobaczę, jaka gra wygrała i no z niej będę nagrywać, więc no macie jeszcze dużo czasu. Sobie zawieziemy tylko tą paczuszkę do Karwic cztery i kończymy. No wszystkie w sumie informacje wam powiedziałem. Ten specjal na pięćset subskrypcji naprawdę jest giga mocny. To coś będzie naprawdę... Nie będzie takiego czegoś. Będę to własnoręcznie robić. E, więc no. Tak, już więcej wam informacji nie, nie udzielę. Będzie coś naprawdę mocnego. A jeszcze były pytania, kiedy będzie rekrutacja na adminów w, na Discordzie. Na adminów rekrutacja będzie na Discordzie, jak, no będzie tam, wiecie, trochę ludzi już i będziecie rozmawiać, już będzie dużo, wiecie, tak. E, będę widzieć, że jest aktywny ten serwer Discord, to wtedy się zabiorę za rekrutację. No, także taki odcineczek informacyjny. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. No i co? Do, do ferii. Elo!